Siema, kolejny tydzień zaczął się tak, że o...
Był korek? Nie ma korka.
O, i ktoś przydupcył, nie? O. Tak jak mówiłem, nie ma tygodnia bez przypału. No, wózkiem zahaczył. Tyle. Trochę węgla, ale to tam. No nic. Działamy dalej.
Ostatnio obiecałem Wam, że pokażę, jakiej nawigacji używam. No właśnie tej, Navitel, to jest urządzenie tableto-nawigacja z wbudowaną nawigacją, a za drugą zapłaciłem, miała to być iGo 2021. Niestety była iGo 2018 i z niewiadomych przyczyn jeszcze nie zadzwoniłem do gościa i nie powiedziałem, dlaczego mnie oszukałeś. To jest głośnik tej nawigacji na maksa. Zapomniałem kamery, więc film o nawigacji nagram tą nawigacją. Żartowałem, aż taki to nie jestem. No to tak, no to kupiłem sobie takie urządzenie. O, tak właśnie wygląda. Tablet 7-calowy. I na Allegro było, że będzie nawigacja iGo. O, właśnie taka. 2.21. No i ja sobie tą nawigację 2.21 kupiłem. Ona się już nazywa. Ja w ogóle tego nie mogłem znaleźć, bo to na Google Play jest podobno. Jest, ale pod inną nazwą. A tej to w ogóle nie mogłem znaleźć. Usuń trasę. No i to jest 2.21, ale jak wersja i zawartość wezmę, informację o wersji, no to jest październik 2018. No to nie wiem, może się nie znam, ale jak widziałem w internetach, to i te 2.21 trochę inaczej wyglądają. No ale znowu jest tu napisane, że zawartość mapy są na przykład 2.20. No to może nie wiem, jakieś najnowsze, różne, z różnych krajów. Ale layout jest 2.18, a ten, co widziałem na internetach, jest trochę inny. Ale to nie przeszkadza, bo ten mi się nawet podoba. On jest bardzo prosty i bardzo czytelny. Widać ulicę, teren zabudowany jest na szaro. Jak gdzieś jedziesz na przykład tą drogą, jeżeli możesz, no to widzisz szare, to wiesz, że będziesz musiał jechać 50 już z daleka, czy tam 60, czy tam ile wy tam chcecie. Załóżmy, jedziemy do Białegostoku. O, a jestem w Bydgoszczy teraz, nie? No i pokazuje mi taką trasę, o tutaj. Tak. Przez Ciechanów. Tam taka dziewczyna jedna śpiewała kiedyś z Ciechanowa. O, tu Maków Mazowiecki, tu kiedyś miałem wesele. Nie, tędy sobie jadę. Ale jak nie chcę tędy, To taka droga dużo krajówkami, no to biorę alternatywne, jak wszędzie, nie? No i pokazuje mi jeszcze inne, nie? Przez Warszawę. Taka sama jak tamta, ale trochę inna, a nie. Tu też dobijam prawie do Warszawy. No wiadomo, jak to w każdej nawigacji. Ale o co chodzi? To jest nawigacja dla ciężarówek, więc można sobie ustawić dane pojazdu. Długość, szerokość, wysokość. I co? Ciężar. No i ona teoretycznie powinna prowadzić takimi drogami, żeby było dobrze. No, ale teoretycznie, a praktycznie? A praktycznie to jest tak, że każda nawigacja z funkcją ciężarówki jest taka, że jak ustawisz te ustawienia, to nigdzie cię nie poprowadzi. Bo ja nie wiem, dlaczego tak jest, że w Polsce są znaki, że wszystkie firmy, do których jeżdżę, prawie wszystkie, wjeżdża się pod zakaz. No a jak ustawisz ustawienia w tej nawigacji, no to ona nie chce cię prowadzić pod ten zakaz, no bo ona nie wie, że ten zakaz jest, ale go nie ma, nie? No bo u nas jest zakaz, ale nie dotyczy. Więc ja nie wiem, po co jest zakaz, że nie dotyczy. To tak jakby ktoś sobie chciał kupić ciężarówkę i jeździć sobie ją tak po ulicach. I tylko może jechać ten, który jedzie docelowo. No, ja jadę z towarem zawsze docelowo, ale najpierw mam ostrzeżenie, uważaj, nie wjeżdżaj, nie? I ta nawigacja tego nie wie, że ty uważaj, nie wjeżdżaj. Więc ona cię doprowadzi do 3/4 9/10 trasy, a później już nie wie, gdzie ma jechać, bo są zakazy. I to nie tylko ona, i każda inna, która jest przystosowana do ciężarówek. I najgorsze to jest to, że jedziesz, całą drogę jedziesz, no patrzysz w lustro, dobra, nie ma nikogo. Mówię tu, jak dojeżdżasz pierwszy raz w jakieś miejsce. Mówisz, no mogę się skupić, rozejrzeć, zobaczyć. No bo wiecie, jak to jest, nie? Te znaki z zakazami są takie, że no jest narysowany zakaz wjazdu ciężarówki i pod spodem jest jakaś tabliczka, nie? Tam sobie możesz coś przeczytać. No weź se przeczytaj. Weź se przeczytaj, jak jedziesz. Wypadałoby stanąć, ale gdzie staniesz? A czasami no można by się zatrzymać przed tym znakiem, szybko przeczytać, ale nie zatrzymaj się, bo nagle się okazuje, że jechałeś sam, dojeżdżasz do tego newralgicznego punktu i okazuje się, że z każdej strony ktoś na ciebie czeka. Z tyłu trzech, z boku, z przodu, każdy się niecierpliwi i ty już nie wiesz i w ostateczności co robisz? No jedziesz już, wjeżdżasz w ten znak. No bo co zrobisz?
No i czasami jest tak, że z jednej strony jedziesz, zakaz. Z drugiej strony jedziesz, zakaz. I już tak objedziesz wszystkie te możliwości i już nie wiesz właściwie, którędy masz dojechać. I już jesteś tak zdenerwowany, że zostaje ci ten ostatni zakaz i wtedy już wjeżdżasz, bo wiesz, że i tak z każdej strony nie mogłeś wjechać i wjeżdżasz w ten najgorszy, ten taki, co nie powinieneś wjechać. No i jest problem, bo albo w miarę wcześniej się zatrzymasz i wycofasz, albo wykręcisz, albo brniesz dalej, a później piszą w tych portalach, nie? Kierowca wjechał tam do lasu, albo nie wiem gdzie. <laughs> Bo może się każdemu zdarzyć, nie? No czasami jest też brak wyobraźni, ale no to jest tak, jak mówię, no, objechałeś już wszystkie dostępne możliwości i już masz dość i wjeżdżasz w kolejne miejsce i znowu nie możesz i ty już masz dość i jedziesz. Tak to chyba wygląda, dlatego wjeżdżają w takie dziwne miejsca, no bo to <laughs> nie wierzę. Ale tak podejrzewam, że tak jest. Tak samo jak z mostami, nie? Tego też nie rozumiem. O i właśnie, też w tej nawigacji, w tych nawigacjach ciężarówkowych, jak sobie ustawiacie te wymiary pojazdu, no to jak sobie ustawicie wysokość 4 metry, to nigdzie nie pojedziecie. Się okaże, że nie możecie nigdzie jechać, nie? Ta nawigacja wam nie znajdzie drogi. Most 3,8 to może mieć i 5 metrów. Jest taki most w Łodzi, jak na Zgierz się jedzie, że znak jest, że ma 3,5 metra, ale ma z 5, nie? No ja tego nie rozumiem. Dlaczego nie może być wymiar wymiarem? Tylko wymiar na znaku jest inny niż wymiar mostu. I później, jak już każdy wie, że to jest takie oszukaństwo, no to później kombinują. I może się rzeczywiście trafić i się trafia, że most ma 3,6 i rzeczywiście ma 3,6 i później się zaczyna opcja taka, że zablokował się pod mostem, nie? No bo 10 razy poprzednio dojechał pod mostem 3,6, który miał 4,5. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu pod zakazem można wjeżdżać i pod za niskie mosty. Zamiast po prostu postawić znak normalny, tu może ciężarówka, tam nie może i tyle, a nie, że ta może, ta nie może. I tak samo z mostem. 3,5, a 4 przechodzi, nie? 3,5 nie, ale po 3,6 przechodzą. Podobno. Po 3,8 to na pewno. Dlatego ja sobie w nawigacji ustawiłem inną wysokość pojazdu, no żeby mi chociaż jakieś trasy znalazło, bo tak to mi żadnej nie znalazło. By się okazało, że to co mam jechać 400 km, bym jechał może 700, nie? Żeby objechać naokoło. Z kolei Google, jak cię Google poprowadzi? Google cię poprowadzi dobrze, tylko że <laughs> ta cię znowu wpierdzieli w zakazy, którymi nie możesz jechać. No i jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby było dobrze? Ale jeszcze wam pokażę, nie? Ja już sobie wybrałem ten cel podróży, że sobie jadę, a już wybrałem wcześniej.
A tutaj jest taka symulacja trasy, nie? Patrzcie.
W następną skręć w prawo.
O, możesz sobie zobaczyć szczęście, jak jedziesz, nie?
W następną skręć w lewo. Za 20 metrów trzymaj się lewej strony.
O, patrzcie, a tu fajnie pokazuje. To akurat mi się podoba w tej nawigacji. Ona jest bardzo czytelna. To jest jej plus. I ta szata graficzna jest prosta, ale właściwie niepotrzebna jest lepsza, bo patrzysz na drogę, a nie na jakieś głupoty obok, które cię nie interesują. Ci pokazuje też, ile możesz jechać. Jak jest radar, to też pokazuje, ile zostało do radaru, z jaką prędkością możesz przez ten radar przejechać. No to jest... O, patrzcie.
Zjedź z autostrady za 10 metrów.
To jest fajne w tej nawigacji. Ale jeżeli chodzi o to, żeby sobie na przykład wybrać, wpisać coś, nie? No to ona już jest cienka. Weź na cel podróży. Załóżmy adres, nie? Wpisujesz, teraz jestem w Bydgoszczy, nazwa ulicy, nie wiem. To jest Bydgoskich Przemysłowców. No, to już jest wybrane, ale jak chcesz wpisać, to to jest małe E, to gdzieś trzeba szukać, to ono ma swoje jakieś tam. I to malutkie te cyferki, no słaba, słaba jest pod tym względem. Najlepsza pod tym względem jest, wyjdźmy już z niej. Ona ma tam te swoje jakieś bariery, to się można pobawić. Nieważne są bariery, ważne, żeby dojechać. O! Pod względem wyszukiwania najlepsza jest ta oryginalna, wbudowana w to urządzenie.
Witam w systemie nawigacyjnym Navitel.
Patrzcie, tu jest wszystko duże, adres.
Razem zawsze dojedziemy do celu.
Jedziemy na Białystok, na ulicę
Anna Cieślak. Nawiązano połączenie z satelitami.
Welurową mam dojechać, ale oczywiście co? Ona jej nie zna. Ale jeżeli chodzi o wpisywanie nazwy i wszystkiego, to zobaczcie, jakie wielkie te, można sobie psztykać jak się chce, nie? Znajdę na przykład, edytuj, adres, pyk, Bełchatów. Bełchatów, tak? Ulica. W Bełchatowie mieszkałem 30 lat i znam 4 ulice. Kwiatowa, ale tam chyba nie mogą ciężarówki wjeżdżać, ale jest Kwiatowa. Wybierz numer budynku, 5 na przykład, tak? Pyk, jedź. O, lekarz stomatolog się wybrał. Jadę na Bełchatów, tak? Na Kwiatową. Jedź. Chciałem wpisać osiedle Okrzei, ale to jest najlepsze osiedle na świecie, ale ciekawe, czy jest osiedle. Trasa. Bełchatów.
Okrzei. Jako ulica znalazło. 4. To najlepszy blok świata był. Wynik? 4. Wiecie co? Okazało się, że mogę jechać ciężarówką na Okrzei 4. A nie mogę. O nie, nie mogę, widzicie? Jednak wierzę, nie mogę. Dobra nawigacja. Jak stąd wyjść? A, czasami się wyłącza, a czasami nie właśnie.
Dziękuję za współpracę.
Teraz się wyłączyła, czasami nie chce się wyłączyć. No ma te, no. Można sobie pooglądać jakieś te filmy, nie? Jak się stoi na pauzie oczywiście. A i tu jest jeszcze jedna. O właśnie, zapomniałem wam powiedzieć o aplikacji. Patrzcie, to jest przyszłościowe. To jest aplikacja. Sorry, ale mnie ręka boli. To jest aplikacja Road Lords. To jest taka zabawka trochę dla takich nowoczesnych kierowców, młodzieży. To jest taki bardziej jakby coś jak Facebook, jak to? Jak to się nazywa? Social media jakieś, że tu się logujesz. To niby dla kierowców, ale osobówki też można, nie? I ona jest przyszłościowa, bo to jest taka, że wiesz, o, tu jest taki chatek, nie? O, chatek jest. Ktoś co może mnie sprawdzić. Jak ja w ogóle się mam wziąć? O, jest chatek Polska, nie? Rankingi w ogóle, to serduszka, sruszka. O, profesjonalista jestem. Za każde 100 km 100 punktów. Za każde zgłoszenie też jakieś punkty dają, nie? I tam są rankingi w ogóle, patrzcie. Ostatnie 7 dni. Zobacz, gościu nabił 6800 punktów, a cały czas na przykład, nie? Cały czas. Cały czas. Gościu ma ile? Tyle, no nie umiem czytać. Tyle ma. Ten z jakiejś z Unii Europejskiej jest. No i zobaczcie, oni mają punkty, nie? Można na niego najechać, zobaczcie, jak wygląda, nie? Wszystkie kraje, ostatnie 7 dni. Chatek w ostatnich 7 dniach jest 280, bo tylko raz włączył nawigację. A nie, 1000, no to może dwa razy. Tak, no dwa razy włączyłem, żeby przetestować. Chodzi o to, że tą nawigację, mówię, ona jest przyszłościowa, bo ona teraz nie zna wszystkich ulic. Chyba ma słabe mapy. Ale tu, jeżeli chodzi o te ustawienia, to one naprawdę są fajne. Można sobie dodawać trasy, wiadomo, ulubione to. Mówię, słabe mapy, często jak się wpisuje coś, ono nie może znaleźć. Trzeba samemu najlepiej po mapie znaleźć. Najpierw trzeba się bawić w Google, znaleźć w Google'ach, a później w tym urządzeniu można samemu dodawać firmy. Ja dodałem ze 3 nawet.
Sam dodałem ze 3 nawet firmy tutaj, bo ją rozwijają kierowcy. Tylko że też nikt tego nie weryfikuje i czasami są takie tam powpisywane głupoty, że no trudno znaleźć. No, bo wyszukiwarka też jest słaba w tym. Zobaczcie, w miejscu, w którym ja stoję, no to pokazuje, ile jest firm dookoła, nie? Zobaczcie. I to wszystko zostało przez kierowców. Tu jakiś na przykład stoi, nie? Można na niego kliknąć. O, MCZ jakiś, mistrz to jest, zobaczcie. Mistrz tutaj stoi, nie? Właściwie to można, widzicie, wysłać wiadomość, nie? Można dodać do znajomych. Czyli taki, zamiast radia to można się tym posługiwać. No nie wiem jak pisać, może się da mówić, nie? Wyślę wiadomość. Wyślij, aha, wpisz. No widzicie, można wpisać. W czasie jazdy możecie wpisać na przykład. Ej, jak tam dróżka do i jeb tam komuś w dupę. No ale może będzie się dało kiedyś gadać jak na radiu. Pewnie się będzie dało. Może jakaś aktualizacja już była, może mam starą wersję, no ale zobaczcie. No ale jaki jest problem? Jak z każdą inną, że no wpiszesz jakąś tam magazyn RTV, nie? Dojazd. No i też zacznie się gubić na koniec. Tutaj może i nie, bo w miarę prosta, ale one wszystkie mają to do siebie, że zawsze się pod koniec gubią. No i teraz miałem taką sytuację odnośnie nawigacji, że Google mnie poprowadziło dobrze. Mówię, a zaufam, bo takie tereny fabryczne, stare jakieś koleje były, to mówię, no na pewno tędy kiedyś jeździły ciężarówki, bo na Google Street View było pokazane, że jest siatką zamknięta droga, no ale to też kiedyś tam jechał ten samochodzik z tymi kamerami na dachu, więc może siatkę otworzyli. No i rzeczywiście nie było żadnej siatki, droga taka stara, dziurawa, ale normalna, bez żadnych zakazów i wysoko rury takie były z gorącą wodą czy z czymkolwiek, ale bardzo wysoko. Więc przejechałem. No i na Google miałem 5 km, a na iGo miałem 15 dookoła, nie? No i nie było żadnego zakazu na tą drogą, co Google pokazało. Przejechałem ją całą. A iGo co skręt kazało, co uliczka kazało mi skręcać, żeby zawrócić. Nie chciało mnie puścić tą drogą, którym wujek Google mnie puścił. No i tak to jest z tymi nawigacjami, no. Trzeba po prostu trasę nie jechać w ciemno, tylko sobie sprawdzić drogę wcześniej, jeżeli się nie jest pewnym, ocenić, porównać, ustawić i jechać, nie? No bo inaczej na chwilę obecną się nie da, chyba że nie wiem, może ja mam jakieś dziadostwa, nie? Może ktoś ma super nawigację. Zresztą na internecie jest tego pełno, tych porównań, co jest najlepsze.
Ja sobie kupiłem taką, jaką sobie kupiłem. Urządzenia, no nie będę wam dokładnie pokazywał, no bo to też na internecie jest tego pełno. Ja mam jedyne zastrzeżenie do tego głośnika, a tak to po prostu, no spełnia swoją rolę, słabo słychać i tylko to jest jedyny minus jak dla mnie. Ja nie potrzebuję nie wiadomo czego, żeby tylko dojechać. A najlepszym sposobem to jest, i to ma każda nawigacja, chyba, no ale ten Lord's Roads ma, ta aplikacja, Google ma, iGo ma, że po prostu sprawdzić sobie trasę i ustawić jako punkt trasy, żeby po prostu punkty sobie ustawić. Wtedy ustawimy sami sobie trasę no i wtedy już nie powinno być żadnego przypału, no bo jeżeli urządzenie się nie zepsuje ale tak chyba się nie dzieje, że jeżeli się samemu ustawi, no to ona jedzie tak, jak się ustawi. I wtedy ma się pewność, no, sprawdzić trasę, ustawić sobie, dodać sobie te flagi, czy tam przystanki, każda ma inne nazwy, no i wtedy będziemy super pewni, no. A jak ktoś szuka wrażeń, to sobie wystarczy, że wklepie adres, zawsze jakoś dojedzie, ale czy dojedzie dobrze, czy nie, no to już jest loteria. Teraz miałem, kurczę, fajną sytuację, ale ja nie wziąłem kamery, no bo po co, nie? Zostawiłem w domu. A to dlatego, że najbardziej nie lubię poniedziałku. Wychodzi na to. Ale nie ze względu, że jakieś są słabe te poniedziałki, tylko że ja zaczynam pracę z niedzieli na poniedziałek w nocy, no czasami z poniedziałku na wtorek. I cały dzień od rana nie jestem w stanie się wyrobić, żeby zdążyć, bo... Znaczy w zasadzie to pomyliłem się, bo myślałem, że będę jechał na Kielce w tym tygodniu na początku. A z mojej bazy do Kielce mam 1,5 godziny. A się okazało, że jadę na Poznań, gdzie mam 4:20 i no i szybko się śpieszyłem, żeby zdążyć do tego Poznania, bo miałem w planie, że jak na Kielce to okej, sobie wyjadę spokojnie, rozpakuję się. A że ja nie mam jednej torby, tylko oczywiście pół samochodu, to już wam kiedyś pokazywałem, no to szybko do auta, żeby zdążyć do tego Poznania. Znaczy mówili, że do 4 rano maksymalnie mam tam być, nie? No, byłem przed czwartą, a rozładowali mnie, zaczęli rozładowywać mnie o 6, no tak zawsze bywa, nie? Ale jest napisane maks do takiej i w ogóle kara za spóźnienie, no. Dlatego nie wziąłem kamery. Jakbym miał tą małą kamerkę, to bym wam pokazał sytuację, jaka przed chwilą była odnośnie nawigacji. Wyjeżdżałem z załadunku na Białystok z Bydgoszczy. No i firma była w takim miejscu, że przed samym dojazdem do firmy jakieś roboty drogowe, światła.
Czyli tak jak mówiłem, dojechałem dobrze na Google, ale żeby wyjechać, no to albo musiałem jechać w te światła, no albo była druga droga w lewo gdzieś tam, żeby się dostać do jakiejś ulicy Nowotoruńskiej, a później wyjechać na dziesiątkę. No i skręciłem, jak wyjeżdżałem z firmy, nie skręciłem w prawo na te światła tam, na te roboty, tylko skręciłem w lewo, mówię, zobaczę. Zobaczę, co będzie. No i obydwie nawigacje w sumie i iGo, bo włączyłem tą teraz, i Google mówiły to samo. Skręć w prawo w jakąś tam uliczkę, zapomniałem już nazwę. Aha, dojechałem do tej uliczki i to <laughs> była jakaś dróżka z płyt takich tych starych płyt, co trawa, płyt betoniowych, co trawa w niej rośnie, nie? Taka wąska, że nie wiem, czy osobówką by nie porysował, ale iGo za ciężarówki, jak tak, to mnie nigdzie nie puszcza. Tu akurat w to mnie puściła, no nie wiem. Może 100 lat temu żuki tamtędy wjeżdżały, bo to tak wygląda, bo to takie starozakładowe ulice były. Te drogi wszystkie. No i nie wjechałem w tą uliczkę, patrzę, jest jeszcze jedna wielka firma z bramą, mówię, no to to jest moja ostatnia szansa, żeby wykręcić. I rzeczywiście była. Jadę, zaczynały się jakieś ogródki działkowe, czy jakieś domy w ogóle, jakieś ładne posadzone kwiatki przy drodze. Mówię, o, dalej nie wjeżdżam, bo poniszczę. No ale w tej firmie, bo już raz mi się tak zdarzyło, był szlaban i bałem się, że pan nie pozwoli mi wjechać i zawrócić, więc postanowiłem, że pojadę dalej <laughs> i wykręcę tyłem u nich na tym szlabanie i zawrócę. I już brałem telefon, żeby nagrać wam to, jak to właśnie wygląda, jak się człowiek zgubi. I wyskoczyło dwóch. Co? No kogo pan, nie? Ja mówię, chwilę, chwilę, zaraz, mówię, wykręcę sobie, jadę. Jak to pan sobie wykręci? Ja mówię, nie walnę wam w tą budkę, <laughs> bo już zacząłem wykręcać. No nie, nie, jedź, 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 nie? No to tutaj uważałem, żeby tych kwiatuszkom ludziom nie zniszczyć. Tam jeden patrzył w budkę, no ale już nie mogłem nagrać, nie? Jakbym miał tą kamerkę, no to bym sobie gdzieś tu postawił to małe GoPro i by było fajnie. Ale nigdy nie może być fajnie, zawsze musi być coś skopane. No ale wykręciłem i z powrotem pojechałem w te roboty drogowe. I tak to jest z nawigacjami, jak jesteś pierwszy raz gdzieś, nie? A no zawsze można spytać na radiu, tylko że no nikogo nie było.
W nocy to tam nad ranem też zazwyczaj nikogo nie ma. A jak już się zjadą, to nie zjadą się wcześniej, żebyś za jakimś mógł pojechać albo się spytać, tylko się zjadą po tobie. Jak już ty próbujesz podjechać pod rampę i się okazuje, że nagle się skądś pojawiają, zjeżdżają wszyscy naraz i mimo to, że byłeś przed nimi, to się później okazuje, że pięciu zdjęli tych, co przyjechało za tobą, przed tobą. Wcześniej ich zdjęli, nie? No i ty się cieszysz, że dojechałeś, nikogo nie ma, o, zdejmią cię, pójdziesz w miarę wcześniej spać, tak pójdziesz, no, jak zdejmią tamtych. No bo się okazuje, że to oni, jak ci, co na linii jeżdżą, nie? No to oni mają pierwszeństwo. Mogliby chociaż przyjechać tak z pół godziny później, nie? No to jeszcze by ciebie zaczęli, zabraliby się za ciebie, no bo może by nie mieli co robić. Ale nie, oni akurat wjadą wtedy, kiedy ty już sobie zaparkowałeś. Mówisz, ale fajnie, no fajnie, no bardzo fajnie. Patrzcie jeszcze na tą nawigację. To jest ta Navitel. No, ustawiłem tam swój adres, niby mnie prowadzi i tutaj się dzieje na tym ekranie. Możecie zobaczyć, widać wszystkie ulice, numerki, coś tam, coś tam, gdzie przejście dla pieszych, za ile. Trochę tego aż za dużo, nie? No ale też jest czytelna, nawet pokazuje pogodę. Na jakiej ulicy jest jaka pogoda pokazuje. To jest dopiero ciekawe. No i pokazuje, ile można jechać. No to samo, nie? Ile zostało do miejsca docelowego, na jakiej ulicy. Fajnie pokazuje, na jakiej ulicy jesteśmy, jaka będzie następna. Jak przekroczysz prędkość, to tam informuje. Jak jest radar, to też informuje. Na czerwono krzyczy, że radar zaraz będzie. Tu o 50 będzie, jadę 60 i co?
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
A to nie ta mi powiedziała. A wszyscy mi uciekli, bo ja jadę zgodnie z przepisami, a oni nie i jestem tym złym teraz, bo każdy się za mną wlecze. Ale wiecie co? Przed chwilą powiedziała inna nawigacja. Zaraz wam pokażę, która. Ta, bo jest taki myk, że możecie jechać na dwoma naraz, albo i trzema, albo i czterema. Zależy, ile macie pamięci w swoim urządzeniu. Jak macie super na wypasie, to 5 nawigacji możecie włączyć. A Google jest jeszcze takie, że jak włączysz, to przy okazji będziesz miał małe okienko googlowskie, na przykład na tej zielonej trawie, nie? Tylko nie włączę, bo jadę autem. Mam automata, muszę zmieniać biegi, więc musiałbym mieć 4 ręce, żeby wam to pokazać. O, a ta znowu pokazuje, że prawym pasem mam jechać, tak? Nie skręcać na gdzieś tam, na Golub Dobrzyń, tylko jechać na Warszawę.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Już hamuję.
No i z okazji, że było czerwone światło, włączyłem jeszcze Google, jako główna leci iGo. W zminimalizowanym okienku leci Google, pokazują mniej więcej to samo, ale jak dojedziemy do celu, to pokażą co innego. W tle jeszcze tam jest schowana ta oryginalna nawigacja, ona też leci i można sobie ją włączyć. Można podzielić ekrany, włączyć 4 naraz. I co wam to da? Ano nic, bo niektóre firmy są tak rozlokowane, że z głównej trasy skręcasz już, a niektóre są poukrywane tak w krzakach, że ile byś ich nie miał tych pomocniczych nawigacji, to i tak wyprowadzą cię w maliny. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Pozdrawiam! Za dużo wam nie pomogłem. <laughs> Musicie liczyć na siebie. Najlepiej.